Skręty tułowia z wykorzystaniem ławki skośnej jest to ćwiczenie, które aktywuje przede wszystkim do pracy mięśnie skośne brzucha, ale również mięśnie proste. Można powiedzieć, że jest to ćwiczenie uniwersalne. Jak należy je wykonać? W pozycji na 3/4 ruchu u góry zatrzymujemy się, nabieramy powietrze w płuca. Zobaczcie, łopatki są rozciągnięte, bartek ma taką krzywiznę kręgosłupa do środka, gdzie stale napięty jest brzuch. I z tej pozycji robimy skręty raz w prawą, raz w lewą stronę z delikatnym przytrzymaniem. Dlaczego to ćwiczenie tak fajnie wpływa na mięśnie skośne brzucha, ale również na mięśnie proste? Ponieważ mięśnie proste brzucha są w stałym napięciu, a my pracujemy tutaj tylko za pomocą mięśni skośnych. Tułów zostaje odwiedziony raz w prawą, raz w lewą stronę, przez co właśnie bardzo dobrze dopinane są mięśnie skośne brzucha. Wszystko robimy z wydechem. Powoli, nie spieszymy się, w tempie na dwa. Tak wygląda prawidłowa technika wykonania tego ćwiczenia.